Cześć, siemanko, z tej strony Orion i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku pogadankowym, w którym omówimy sobie temat operacji Riptide z gry Counter-Strike Global Offensive. Taki format ostatnio wam się bardzo spodobał, za co dziękuję. A dzisiaj sprawdzimy, czy ta operacja w CS-ie to jest sukces, czy może jednak porażka ze strony Valve. I na początku jeszcze chciałbym wspomnieć o jednej rzeczy, a mianowicie już w ten piątek, czyli za 2 dni, kiedy widzicie ten film, na moim kanale pojawi się specjalny odcinek, w którym chciałbym podsumować właśnie CS:GO w 2021 roku na moim kanale, ale nie będzie to odcinek informacyjny, ale trochę w innym stylu. Zresztą zapraszam, bo naprawdę postarałem się nad tym odcinkiem. A teraz już wracając do tematu, to jeżeli właśnie ten odcinek informacyjny Ci się spodoba, nie zapomnij o zostawieniu łapeczki w górę i subika, bo to motywuje mnie do dalszej pracy. I dobra, operacja Riptide, czyli prąd jakiś tam według tłumacza, a w polskiej wersji Minecrafta torpeda na trójzębie. Czy faktycznie taka torpeda? Nie wydaje mi się, ale zaraz do tego dojdziemy. Będę chciał przeanalizować tę operację względem innych, których sam byłem jakby świadkiem w CS-ie i sam w nich uczestniczyłem, czyli oprócz operacji Riptide. Były to Shattered Web i Broken Fang. Przeanalizuję może początkowo misję. W samej operacji Riptide było ich do wykonania 81 maksymalnie, co jest dużo mniejszą liczbą od operacji Broken Fang, bo tam było ich chyba ponad 150, jeżeli dobrze mi się wydaje, a w Shattered Web było ich 100, czyli najmniej. A czemu to zawdzięczamy? Temu, że tych misji było faktycznie mniej w danych tygodniach, natomiast opcji ich wykonania było parę. Na przykład załóżmy, że był mecz turniejowy, ten krótki, prowadzony również wraz z wejściem tego eventu. I mieliśmy tam albo wygrać jeden mecz, albo 20 rund ogólnie. Co było dosyć fajną alternatywą, bo we wcześniejszych operacjach nie było tego. W tym to dodali, myślę, że jest to całkiem na plus. No aczkolwiek, najgorszy minus właśnie tej całej operacji. Nie dostaliśmy przez całą długość trwania tego eventu żadnej misji kooperacyjnej.
No, God!
No, God, please, no! No!
Czyli czegoś, na co osobiście sam czekałem, bo wiedziałem, że po prostu nowa operacja równa się co-op. No i tym razem tak nie było. Nie chcę powiedzieć, że no rozczarowałem się, ale na pewno no troszeczkę się zawiodłem na tym. No i to już stawia tę operację no trochę niżej od pozostałych, przynajmniej w opcji zadań. Co do samych zadań, no nie było to, nie oszukujmy się, nic przełomowego. Pojawiło się parę fajnych, ciekawych misji nawet. Na przykład zabijanie na deathmatchu w poszczególnych miejscówkach, to było inne, tego nie było wcześniej. Albo dwie chyba misje obrońców. Jedna, w której terroryści zlatywali na spadochronach z góry, a inny obrońca polegał na wysadzaniu przeciwników za pomocą ładunków wyważających, co też było taką ciekawą opcją, że tak powiem. No i tak by wyglądały misje, no standardowo w pierwszym tygodniu 10 gwiazdek do zdobycia i wreszcie po 6. Łącznie do zdobycia 100 gwiazdek, jedną dostajemy za kupno operacji. No i na co te gwiazdki możemy sobie wymienić? No oczywiście na 3 kolekcje Vertigo, Dust i Mirage z 2021. Co też jest swoją drogą bardzo ciekawe, że jakby te trzy mapy dostały własne kolekcje na rok 2021, bo nigdy wcześniej czegoś takiego nie było i jestem ciekaw naprawdę, co z tym zamierza zrobić Valve. No i oczywiście była skrzynka, były naszywki z poprzedniej operacji, w sensie motyw naszywek z poprzedniej operacji, naklejki i jeszcze naklejki ze sklepu surferskiego, których praktycznie nikt nie kupuje. Oraz nowość, czyli kolekcja Train 2021 również, ale tutaj za daną ilość gwiazdek mogliśmy sobie wybrać jakość skina, jakiego chcemy dostać, czyli na przykład za 100 gwiazdek mogliśmy dostać albo M4A4 Koalicja, albo Glocka 18 Gamma Doppler, co też, no nie oszukujmy się, nie było dobrym zakupem, bo nawet ten Glock w stanie Factory New ledwo co zwraca operację całą, więc no nie idzie na tym zarobić. I po prostu skiny z tej kolekcji akurat są najtańszymi chyba, jak do tej pory wprowadzonymi z operacji. Oraz jeszcze masa agentów niebieskich, fioletowych, różowych, czerwonych po tero, czerwonych po anty. Też te skiny, no Nie oszukujmy się, widzowie, ale co wam to przypomina? Mi trochę Fortnite osobiście, ale dajcie znać w komentarzu, czy wam również. To by było tyle, jeżeli chodzi o cały sklep jakby operacji. Teraz pewnie macie na ekranie screen, jak to wyglądało w operacji Broken Fang. I czy nie macie trochę wrażenia, jakby to było takie kopiuj, wklej do kolejnej operacji? Bo nie oszukujmy się, ale obie te operacje są praktycznie analogiczne. W sensie takie same, jeżeli chodzi o sklep i jeżeli chodzi o część właśnie misji, czyli obrońcy, jakieś tam deathmatche, jakieś tam inne rzeczy. No i no nie jest to nic nowego. Kolejną rzeczą, jaką chciałem poruszyć, to to, co zostało wprowadzone razem z wejściem operacji. W przypadku Riptide były to krótkie mecze, no czyli w sumie krótkie mecze turniejowe. Czy było to coś przełomowego? Absolutnie nie, ponieważ większości społeczności, z tego co wiem, to w ogóle się one nie spodobały i dalej przeważającym jakby game modem są te długie mecze, czyli standardowe. Po prostu może jest to kwestia tego, że ludzie się do nich przyzwyczaili i nie chcą po prostu zmieniać, a może czegoś innego, nie wiem, też możecie napisać w komentarzu swoje zdanie na temat tego. Natomiast co zostało we wcześniejszych operacjach wprowadzone? W operacji Broken Fang były to na pewno retake'i, tak zwane odbijanie, co było fajną opcją, że zadebiutowało to jakby w oficjalnym CS-ie. No i co? Oprócz nowego game moda, czyli tych krótkich meczów na trybie turniejowym, dostaliśmy wielkiego buffa M4A1S, który tak zadziałał na rynek, że niektóre eski, na przykład mój Golden Koi z 60 zł, wywaliło jego cenę na prawie 160 zł. Wyobrażacie to sobie? Boost o 100 zł przez jeden w ogóle jeden upgrade M4A1S, co też jest niewyobrażalną rzeczą i że ta cena w ogóle się utrzymuje. Ja jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem tego. Ale co za tym idzie? Nerf Deagla. Ceny wszystkich Deaglów w dół. No i skoro większość przerzuca się na S-kę, bo jest lepsza, no to oczywiście M4 staje się gorsza, no i wszystkie ceny M4 również w dół. W dużej większości.
Więc co mogę powiedzieć? Operacja wprowadziła chaos trochę na rynku, że tak powiem. W momencie, w którym to oglądacie, to ma ona się kończyć 20 lutego, czyli za 5 dni. Mam nadzieję, że nie będzie to powtórka z operacji Broken Fang, która też miała swój termin, w którym miała się zakończyć. Ale z niewiadomych przyczyn zakończenie tej operacji zostało przesunięte, co spowodowało taki spadek cen na rynku, że skrzynia Broken Fang dalej jest, że tak powiem, sceną daleko, daleko od na przykład skrzynianek Shattered Web. Wiem, że też jakby ludzie mieli wolność wyboru i mogli te skrzynki wymieniać, ale mimo wszystko to spowodowało, że skrzynia Broken Fang wtedy spadła na bardzo niską cenę i dopiero przy tej operacji podniosła się na taką mniej więcej cenę, jaka oscylowała na właśnie końcu poprzedniej operacji, tej, w której cała skrzynka wyszła. Jeżeli chodzi o operację Riptide, to jeszcze taka moja sugestia, że mimo że te misje są dosyć monotonne, powtarzalne, niektórzy tak mogą twierdzić, to warto je robić. Sam zrobiłem wszystkie misje, mam diamentowy żeton operacji, bo po prostu się to opłaca. Aktualna cena skrzynki, kiedy to widzicie, to jest pewnie jakieś 2,60, 2,70, a wcześniej kosztowała jakoś 2 zł, więc łatwo obliczyć, że po kupieniu 50 takich skrzynek macie 100 zł w portfelu i możecie, no i macie 40 zł profitu z całej operacji, więc jak najbardziej na plus, nie trzeba nawet ryzykować na jakieś bawienie się z jakimiś kolekcjami, naszywkami, naklejkami, bo sama skrzynka zwraca wam całą operację i daje wam nawet niezły profit. Sam tak zrobiłem, sam zainwestowałem i jak na razie bardzo się z tego cieszę. Będę sprzedawał skrzynki pewnie w dniu przed końcem operacji, no bo nie chcę ryzykować, że znów zostanie ona przełożona. Podsumowując, operacja Riptide w CS:GO nie wprowadziła niczego przełomowego i w sumie skłaniałbym się do nawet stwierdzenia, że była to jedna z najgorszych operacji, jakie mieliśmy dotychczas. Bez koopa, bez wprowadzenia niczego przełomowego w całym CS:GO, bez w sumie, nie wiem, jakichś ciekawszych misji, oprócz tego, co wspominałem wcześniej. I przy następnej operacji mam nadzieję, że Valve się poprawi i będzie to naprawdę coś innego, a nie kopiuj wklej z Broken Fang, na przykład z operacji poprzedniej. To tyle.
I mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jak tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę i subika na kanale, bo to mi na pewno pomoże. I dajcie znać, czy chcecie więcej tego typu filmów. To tyle. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia do następnego. Cześć.